Siema widzowie, um, czekaj. Czekaj, bo nagrywam. Kapeć. Jakbyście pytali, to ja nie będę gadał, ale um, mam tylko jedno pytanie. Czy zrozumiecie kiedyś, kto zrozumie, że ja mam wadę wymowy kiedyś? Nie wiem, kurde, co wam jest, że ja kurde... Um, co ja wam zrobiłem takiego... Um, swój kanał. Będę gadał, ale um, mam tylko jedno pytanie. Czy zrozumiecie kiedyś, kto zrozumie, że ja mam wadę wymowy kiedyś? Nie wiem, kurde, co wam jest, że ja kurde... Um, co ja wam zrobiłem takiego... Um, swój kanał. Będę gadał, ale mam tylko jedno pytanie. Czy zrozumiecie kiedyś, kto zrozumie, że ja mam wadę wymowy kiedyś? Nie wiem, kurde, co wam jest, że ja kurde... Um, co ja wam zrobiłem takiego... Um, swój kanał.